Zdaję sobie sprawę, że muszę wygrać tę walkę, jeżeli chcę się liczyć w światowym boksie i to najlepiej wygrać w jak najbardziej zdecydowanym stylu.
To jest Boks jest sponsorowane przez miejsce przygotowań Tomasza Adamka, Hotel Blue Mountain Resort oraz firmę Bilo Poland.
Z Maciejem Sulęckim w Dzierżoniowie. E, zaczął się twój obóz tutaj. E, miałem okazję oglądać twój trening siłowy, a wcześniej trening bokserski z Piotrem Wilczewskim. E, chyba już się trochę zaaklimatyzowałeś.
E, tak, to czwarty dzień, e, w piąty praktycznie w niedzielę, nie no czwarty, w niedzielę przyjechałem tutaj wieczorem. E, mamy zamiar tutaj spędzić około pięciu tygodni, nie około, ale pełnych pięć tygodni. I tak, zaaklimatyzowałem się już, wiem gdzie co jest, wiem gdzie jak dojechać, chociaż czasami się jeszcze gubię, tak, mimo tego, że w sumie miasteczko, moja orientacja, orientacja w terenie jest dosyć e, słaba, e, ale tak jest fajnie, dobrze mi się tutaj trenuje, wyciszenie, spokój, to mi było potrzebne, skupiam się tylko na walce, a więc e, rewelacja.
Dogadujesz się chyba na tej tarczy z Piotrem Wilczewskim, przerabiacie konkretne akcje. E, nie ma tak dużo tego czasu, więc chyba ograniczacie e, się do kilku akcji, które ćwiczycie do bólu.
Znaczy nie ma dużo czasu, tak, no jest siedem tygodni, sześć już teraz. W Warszawie ja miałem trening, treningi siłowe, a więc trzy tygodnie, więc ten okres przygotowawczy trwał około dziesięć tygodni będzie, więc w sumie normalka. No ale tak, mamy, mamy nazwisko rywala, wiemy z kim boksujemy, wiemy pod kogo się przygotowujemy, a więc mamy ułatwione zadanie tak naprawdę. A więc wszystko, co robimy, jest pod Rosado. No i cieszę się z tego, że tak naprawdę dostałem długi czas na przygotowanie pod tego rywala.
Nie było cię na konferencji, już się pojawiły jakieś tam informacje, że jeszcze kontrakty nie są podpisane. Niektórzy zaczęli się bać, że walki, do walki może nie dojść. Uspokoisz trochę kibiców?
No jasne, spokojnie, spokojnie, tak, to są formalności między mną a promotorami. Eee, nie byłem na konferencji tak naprawdę, bo, eee, no bo nie było sensu do końca jechać, tak. Znaczy nie było sensu, był sens jechać, ale wiadomo, przyjazd tam z powrotem, tak jak Eddie Hearn powiedział, rzeczywiście to jest kawał drogi i jak zmiana strefy czasowej to jest tak naprawdę cztery pięć dni wyłączony byłbym z treningu, takiego, że gdzie musiałbym się poświęcić w stu procentach, bo jednak ten organizm dostałby troszeczkę po dupie. No ale uspokajam wszystkich, na spokojnie, walka będzie piętnastego marca z Gabrielem Rosado, nie macie czego się martwić. Tak jak mówię, kontrakty to są formalności między mną a promotorami, kontrakt jest długi, musiałem go dać do prawnika, pan Andrzej Wasilewski też, też go na początku przeanalizował, negocjowali z panem Hearnem, a więc wszystko jest dobrze, spokojnie.
Czujesz, że jeżeli wygrasz tą walkę, to możesz zostać może nie od razu gwiazdą wielką w Stanach Zjednoczonych, ale na pewno możesz swoje nazwisko wrzucić w to miejsce zawodników będących w zakresie tytułu.
Tak, zdaję sobie z tego sprawę. Zdaję sobie sprawę z tego, że jeżeli wygram, to walkę o tytuł mogę dostać od razu. I zdaję sobie sprawę, że jak przegram, to, to mogę wypaść z gry. A więc yy, tak naprawdę w tym momencie presja jest dużo większa na mnie niż, niż na wal- przed walką z Jacobsem, bo tak naprawdę w walce z Jacobsem wyszedłem uśmiechem na twarzy, byłem skazywany na pożarcie i mogłem tylko zyskać. I zyskałem, mimo tego, że przegrałem. Yy, natomiast tutaj role są troszeczkę odwrócone. Ja jestem faworytem, to ja mam wygrać tą walkę. Yy, mimo tego, że boksuję na terenie rywala, co mi to kompletnie nie przeszkadza, a jeszcze bardziej mnie motywuje. Yy, Zdaję sobie sprawę, że muszę wygrać tę walkę, jeżeli chcę się liczyć w światowym boksie i to najlepiej wygrać w jak najbardziej zdecydowanym stylu.
Oglądałeś od czasu ogłoszenia jakieś więcej walk niż wcześniej, bo wcześniej rozmawialiśmy, mówiłeś, że widziałeś kilka. Nadrobiłeś to, czy zostawiasz to Piotrowi Wilczewskiemu?
Wiesz co, obejrzałem tylko kilka rund z, z Ariasem. Byłem kompletnie zaskoczony jego stylem boksowania i nie wiem, czym to jest spowodowane, bo tak naprawdę Arias, który jest uciekinierem w ringu, to cię pokazało z Danielem Jacobsem, mm, obiecywał w tej walce, że nie będzie biegał, więc dziennikarze go tam maglowali, czy, czy daje słowo, że nie będzie uciekał po całym ringu. Nie, nie uciekał. A to Gabriel Rosado okazał się tym zawodnikiem, który był w defensywie, głębokiej czasami defensywie, ale boksował mądrze z tej defensywy, co byłem troszeczkę zaskoczony, bo zazwyczaj Rosado nas przyzwyczaił do tego, że szedł do przodu, a non-stop atakował, a tutaj takie zdziwko mnie chapło. No ale co, no będę przygotowany na, na najlepszego Rosado, jaki tylko może być. Nie sądzę, żeby mnie zepchnął do obrony, ja na to nie pozwolę, a jak będzie chciał, to pójdziemy na wojnę. No na pewno będę musiał być ostrożny, będę musiał boksować bardzo mądrze. Mamy tutaj kilka, kilka fajnych akcji na Rosado, które na pewno będą wchodziły. No i co, no i po prostu musimy to maglować, setki razy powtarzać i to wejdzie w krew.
Super, powodzenia.
Dziękuję.
Zasubskrybuj kanał i bądź na bieżąco.